Mówię, jak odblokować komuś telefon, czy no, jak ktoś ma PIN lub hasło, lub wzór cały. Już tak, mówię wam, macie hasło do telefonu, prawda? No, macie. To jest nieważne, bo tutaj nie mam karty SIM. No to tak, przyciskacie tutaj, gdzie się wyłącza. Tutaj macie wyłącz. Macie przycisk wyłącz taki, nie? I tutaj klikacie. Potem następnie włączacie znowu jeszcze raz, ale tutaj macie przyciski dwa, tak? Do podgłoszenia, do ściszenia, tak? Tutaj. Tu. No i wtedy jak włączacie, no to widzicie tą górną tą, no to właśnie klikacie tutaj, gdzie się wyłącza i tą górną, gdzie się ten, jak to, podgłasza. I tutaj klikacie, tak, tak. To jest dosyć łatwy sposób. Naprawdę. Dobra, i poczekajcie, aż się włączy. Cyk, czekajcie. Jak nie będzie się włączał, no to jeszcze raz musicie. Się włączył, tylko trzeba naciskać. Widzicie, Redmi to jest. Widzicie? A potem macie coś takiego. I tutaj możecie wyłączyć kod blokady. A oczywiście nie możemy sterować tym, bo musimy przyciskami, gdzie się podgłasza, bo tutaj jest góra, dół, dolny. No to tak. Tutaj macie taki pierwszy przycisk. Oczywiście tych tutaj nie będą potrzebne wam, tylko pierwszy przycisk. Klikacie back to my main menu, no to to jest to. A w sumie reboot musicie kliknąć. Reboot to jest na każdych takich telefonach. Polecam. <laughs> No i oczywiście reboot to system i jak widzicie, wyłączył się, ale teraz powinniście nie mieć hasła. A jak nie będzie działało, no to będzie tak, że no będzie w sumie będą takie tam drugie przyciski i włącza się, widzicie? Okej, to ja mogę już etui założyć w sumie. O nie. No, a to jest tylko w sumie dzisiaj w tym filmiku. No i widzicie, ja nie mam karty SIM i muszę przełożyć, a więc no. A jak macie coś takiego to samo, no to oczywiście tutaj macie na dole przycisk i możecie dalej iść. A wy zostawcie łapkę w górę i subskrypcję pod tym filmikiem tam na dole, bo bardzo ci się to opłaca, ziomek. No, a my się widzimy w kolejnym filmiku. Może dzisiaj, może jutro. Pa.